No a teraz już przechodzimy do rywalizacji decydującej o medalach ośmiu najlepszych na tym dystansie w naszym kraju, jeśli chodzi o tegoroczne zmagania w kategorii U dwadzieścia. Na torze zewnętrznym, torze ósmym, Gustaw Schreiner z U K S-u L A Basket Warszawa. pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt dwa tegoroczny rekord życiowy, pięćdziesiąt trzy czterdzieści dwa to rekord życiowy Igora Filara z Z L K L Zielona Góra, on na torze siódmym, na torze szóstym Sebastian Michalak, A Z S U W M Olsztyn, pięćdziesiąt cztery trzydzieści dziewięć to jego rekord życiowy, pięćdziesiąt trzy czterdzieści dziewięć to z kolei rekord życiowy Łukasza Bańki z Agrosu Chełm, on na torze piątym. Zawodnik ten jest najszybszy obok Filara, jeśli chodzi o stawkę finalistów. Mateusz Skonieczny na torze czwartym z Wektry Włocławek, tor trzeci Ignacy Bryl, przedstawiciel Politechniki Opolskiej. Skonieczny rekord życiowy pięćdziesiąt pięć trzydzieści pięć, Bryl pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt siedem, tor drugi Tymoteusz Krakowiak, Polonia Warszawa, pięćdziesiąt sześć trzydzieści jego rekord życiowy. No i wreszcie na torze pierwszym Mateusz Janik, przedstawiciel Nadodrza Powodowo, pięćdziesiąt sześć zero dwa, jego najlepszy wynik w karierze.
Na miejsca.
Poniżej pięćdziesięciu czterech sekund biegający Bańka i Filar, no i oni tutaj są niewątpliwie faworytami do zwycięstwa, więc tory piąty i siódmy w eliminacjach. Najszybszy z kolei Ignacy Bryl, pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt siedem, on na torze trzecim.
No finał A w jakich warunkach też, nie?
Gotów.
Zupełnie inaczej niż to było w eliminacjach i też pod tym względem, mianowicie falstartów nie było w biegach eliminacyjnych, mamy za to w rywalizacji finałowej. Zmuszony do opuszczenia bieżni reprezentant Akademickiego Związku Sportowego Klubu Uczelnianego Politechniki Opolskiej Opole.
Miejsca.
Czas reakcji osiem tysięcznych, wyraźnie poniżej tej dopuszczalnej. A więc w siódemkę biegniemy od toru ósmego. Schreiner, Filar, Michalak, Bańka, Skonieczny, Krakowiak i Janik, pusty tor trzeci.
Gotów.
Wystartowali zawodnicy biorący udział w płotkarskim finale A Mistrzostw Polski Juniorów. Bardzo dobry początek Łukasza Bańki, też jeden z faworytów do zwycięstwa. Próbuje gonić go Mateusz Skonieczny z Wektry Włocławek, który ustawiony był na torze czwartym. Po torze siódmym z kolei Igor Filar dogonił Gustawa Schreinera i wydaje się, że to on i Bańka w tym momencie z przodu. Zawodnik Z L K L Zielona Góra biegnący w biało-zielonym kostiumie z niebieskim numerem startowym już na ostatniej setce. Delikatnie zadrobił przed płotkiem, ale wciąż prowadzi, goni go Bańka. Filar wydaje się być jednak nie do złapania. No i teraz kwestia tego, jaki będzie czas uzyskany przez zawodnika z województwa lubuskiego. pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt trzy, a więc to jest rezultat bardzo, bardzo wartościowy. Igor Filar mistrzem Polski juniorów z no, wyraźnie poprawionym wynikiem z Jeleniej Góry, o którym wspominałem przed startem, pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt jeden, nawet po korekcie pięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt osiem czas drugiego Łukasza Bańki. Na trzecim miejscu linię mety przekroczył Sebastian Michalak z A Z S-u U W M Olsztyn, zawodnik.